Cześć, witajcie, ja jestem Laksyr. W dzisiejszym filmiku chciałbym wam przedstawić grę Cuboy Quest. A więc zacznijmy od początku. Jestem kowbojem, szeryfem bez koszuli. Co my tu mamy zrobić? Następny level, ok. Co teraz? Strzelmy? O, możemy strzelać. Ale śmieszne pociski. W ogóle zobaczcie, jak ja chodzę. Drepczę, jakbym tańcz, jakbym stepował. O. Fuck. Coś nie wyszło. Jeszcze raz. Okej. Następny poziom. Ale jaka to jest muzyczka? Wow, ja umiem skakać, nieźle. I jak ja mam teraz przejść? O. Okej. Łatwe, fajne, łatwe. Co teraz? A, musi się odbić i w to trafić. Powiem szczerze, że grałem w tę grę kiedyś, ale głośno jest. Będę musiał to wyciszyć, troszkę ściszyć i zaciekawiła mnie. Teraz, z tego co pamiętam, muszę wypchnąć to, skoczyć i zastrzelić. Następny poziom. Czekajcie, pozwólcie, że ja sobie ściszę. Co teraz tu strzelić to? O, dość szybko leci. Kiedyś jak grałem, to to dwa lata leciało. Dlatego przestałem w tą grę grać. I teraz to spadnie i możemy wejść. Następny level. Ups. Normalnie jak szeryf z... z wsią... Wsi... Jesteśmy szeryfem. Nazwijmy cię Roman. Roman skakał po kłodach. Niestety spadł i złamał sobie nogę. Ale jego kolega Jacek <clears throat> też spadł i złamał sobie nogę. Przyszedł ich kolejny kolega e, Janek i też spadł i złamał nogę. Przyszedł e, Marian i Marianowi udało się przeskoczyć. Teraz Marian musiał zastrzelić te balony, gdzie swoje własne pociski odbijają się o jego pociski i wskoczył przez drzwi na kolejny poziom. Tego poziomu Marian nie lubił, ponieważ bolały go nogi od stepowania ciągłego.
Tak jak mówił Marian, tego poziomu nie lubił, ponieważ nie ma zbyt dużej celności, ale udało mu się wskoczyć w drzwi. <clears throat> Teraz Marian musiał mieć bardzo dużą celność, która udała mu się za drugim razem, za drugim strzałem. Tym razem też Marian wykazuje się wielką celnością. Wow, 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 wow. Wiatrak. Kręcimy się jak na karuzeli. Nie, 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 nie umiem śpiewać. Nie każcie mi śpiewać. No. Jezus, twój pistolet nie ma gazu do, dosyć, żeby strzelić. Pistolet na gaz. Ale patrzcie, jak ja mam cały czas poker face. <clears throat> Dziwne. Nie gadaj. No. Trz, w kowbojskim stylu. Bo jesteśmy w końcu kowbojami. Teraz bardzo proste, aby przejść. Tu, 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 jak z maszynówki. Jesteśmy. Co teraz? Otwórzmy mu. Bądźmy jak tacy celnicy. Ot, spadł mi, ale mam fajną czapkę ogólnie, tak teraz zauważyłem. Nie no, nic, że na mnie spadł następny level. O. Okej. Udało nam się. Teraz pamiętam, że trzeba było tu zestrzelić jedno. Fuck, wyskoczyłem jolo. I tak. Jak z maszynówki i tutaj tak samo. I udało nam się. Następny level. Fuck, jolo. Grę możecie znaleźć na takiej stronie internetowej, pod, która zwie się Friv. Moja siostra na tym gra i zauważyłem tą grę tutaj. Zaciekawiła mnie, więc postanowiłem ją dla was nagrać. Pewnie nikt tej gry na YouTubie nie nagrywa. A, więc myślę, pomyślałem, a czemu by nie? Dwa strzały wystarczą, żeby to przepchnąć. A nawet czasami jeden. Wow, prawie by spadło i byśmy musieli powtórzyć poziom. Nice, trafiliśmy. Co teraz? Teraz mamy tutaj deskorolkę naszą, którą będzie trzeba zatrzymać. <clears throat> Stać policja, po, normalnie pościg. Jak nie wiem co. Wow, ej. Teraz my idziemy na deskorolce.
Okej. Co my tu mamy? A, drepczemy do tego. Drept, drept, drept. Trz. Dobra. Następny level. A, musimy najpierw to zrobić. No, no. Mocno strzelaj. No i jeszcze jedna. Okej. Następny, następny level. Co my tu mamy zrobić? Trochę nie trafiłem. O, to już chyba jest ostatni. Znowu nie trafiłem. Jolo. Fuck, dobra. <laughs> Trochę się spóźniam. Jolo. Czemu mi nie chciał strzelić? No, traf to. Jolo. Jest! Udało się. Wygraliśmy tę grę. Jesteśmy zwycięzcami, ale ja w tym momencie wam dziękuję. Link do gry... Nie, nie będzie linku, bo to trzeba wchodzić na całą stronę. Post o tej grze znajdziecie prawdopodobnie na moim blogu, do którego link macie w opisie. Dziękuję. Do zobaczenia. Na razie.